Wzięłam sobie, moi drodzy, kawę do mojego studia nagrań, a to nie jest, to znaczy to w sumie jest takie, że do tego studia nagrań, w którym ja jestem, w sensie nie do tego studia, ale w ogóle do takiego miejsca zabieramy jednak kawę, ale częściej w kubkach termicznych. Ja wzięłam kawę w moim kubku, który kupiłam sobie niedawno, nowy na kawę, także to nie jest tak, że ten kubek jest termiczny, stąd kawa może się wylać, a moje studio nagrań nie ma takiego stricte biurka bądź stołu, na którym ta kawa stałaby stabilnie, także trzeba uważać. Ale wzięłam sobie tę kawę i pomyślałam, że nagram teraz trochę luźniejszy film, a w zasadzie trochę luźniejszy odcinek podcastu, który będzie dotyczył tego, że głupi się nie zastanawia, a mądry myśli aż do przesady. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Boni Media i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym to poruszam temat bardzo istotny, ponieważ żyjemy w świecie mediów społecznościowych. I zauważyłam, że tendencją w mediach społecznościowych jest to, że głupi ludzie, i to też nie jest, no, to jest tak, że nazywam głupich pewnych ludzi, ale sami dobrze wiecie, co widzicie w mediach społecznościowych. Są pomysły niektórych ludzi, które są pomysłami głupimi. Więc może ja zejdę z ludzi i nie będę mówić głupi ludzie, bo to są ludzie, którzy no, są pod jakimś wpływem, niestety negatywnym. Wpływem trendów, wpływem jakiegoś takiego fejmu, popularności, którą chcemy pozyskać poprzez to, że zrobimy coś, co jest głupie, ale będzie popularne i będziemy mieli milionowe wyświetlenia na przykład swojej rolki. Zatem żyjemy w świecie mediów społecznościowych, w których głupie poczynania niosą się szerokim echem i w ogóle niosą się na tym świecie. I wbrew pozorom nie niosą się szerokim echem na zasadzie komentowania tego i nazywania rzeczy po imieniu, że coś jest głupim zagraniem bądź głupim zachowaniem, tylko jest to w kategorii ale śmieszne ha ha ha, milionowe zasięgi, ktoś to powiela, jest jeszcze jakaś inna wersja tej rolki, następna, następna i to głupie zachowanie się, że tak powiem, jak to moje dzieci nazywają, <clears throat> multiplikuje. No, tak to nazwijmy. Także niestety tak jest, że te głupie zachowania <clears throat> przez ludzi robione są bez przemyślenia, bez zastanowienia się. Powielanie takiego właśnie, właśnie, takiego właśnie głupiego zachowania jest niefortunne. I żyjemy też w czasach, w których inteligentni ludzie, ludzie, którzy mają coś mądrego do powiedzenia, ludzie, którzy stworzyliby treść, która byłaby naprawdę interesująca, ludzie, którzy mają hmm, wykształcenie, doświadczenie życiowe, które potrafią jeszcze opowiedzieć, którzy są inteligentni, no też nazwijmy rzeczy po imieniu, oni się zastanawiają, czy w świat mediów społecznościowych wejść, czy się udzielać, czy się odzywać. I to jest, powiem wam, smutne. Też duzi twórcy, twórcy właśnie z tej kategorii osób inteligentnych, osób z wykształceniem, osób światłych, zauważyli to i zastanawiają się, czy dalej działać w mediach społecznościowych, ponieważ tak dużo jest tego chłamu, tej głupoty, tej bezdennej bez, bezmyślności, która powoduje, że no niestety to się szerzy i, i to, to, co jest mądre, nie jest popularne i nie jest fajne i nie jest niesione dalej w świat. I to jest smutne, ponieważ no, ja, będąc mamą dwójki małych dzieci, wbrew pozorom jeszcze nie tak dużych, bo uważam, że wiek dziewięć lat to nie jest jeszcze aż taki wiek, żeby już wchodzić po pierwsze w ogóle w świat mediów społecznościowych w stu procentach, mając swój własny telefon. Ale będąc w ogóle mamą, ja sobie tak myślę, że no ja jestem przerażona. Bo jeśli ludzie, którzy są mądrzy i inteligentni, przestaną się odzywać i zamilkną, to znajdziemy się w świecie, w którym głupota będzie naprawdę bardzo głośna. I w świecie, w którym ta głupota będzie się bardzo dobrze nieść. I dlatego takim moim apelem w dzisiejszym odcinku podcastu, tym takim luźnym, bo wzięłam sobie tę kawę, nie w kubku termicznym, więc co chwilę zerkam na ten kubek, żeby tu się nic nie rozlało, bo jednak jak się rozleje w tym moim studiu nagrań, to nie będzie to fortunna. Jakie to studio nagrań, to zapraszam Was do opisu tego odcinka. Z tymi przemyśleniami takimi trochę lekkimi, ale jednak ciężkimi chciałabym Was zostawić i zaapelować, że jeśli <clears throat> jesteście z kategorii tych ludzi, którzy są inteligentni, którzy mają doświadczenie, którzy mają wykształcenie, którzy już tworzą i mają duże konto i się zastanawiają, czy dalej działać, albo którzy chcą wyjść do świata mediów społecznościowych i zastanawiają się, czy warto, to ja Was bardzo proszę, żeby dla przyszłych pokoleń, czyli właśnie między innymi moich dzieci, zrobić tę przysługę i udzielać się, i wypowiadać się, i głosić to, co wiecie. Bardzo często tacy ludzie, którzy są inteligentni, oni nie głoszą w sposób oceniający bezmyślnie innych, tylko mówią, co wiedzą i dają do zastanowienia się i po prostu dzielą się swoimi właśnie, swoją wiedzą, swoimi doświadczeniami, tym, co wiedzą. Nie oceniając tak stricte na zasadzie debilem jest ten, kto nie wierzy w moje słowa, tylko bardziej zobacz, że jest druga strona medalu. I dajemy tym młodym pokoleniom i w ogóle pokoleniom, które wchodzi w świat mediów społecznościowych albo już jest rozwinięty na maksa w tym świecie, dajemy to drugie dno. Coś, co może im pokazać, że jest druga strona medalu, że warto przemyśleć, że świat nie jest zero-jedynkowy, że nie jest tylko biały i tylko czarny, że jest pośrodku kolorowo.
Więc chciałabym zaapelować, żeby ludzie, którzy zastanawiają się, czy wyjść do świata mediów społecznościowych, to jest dobre zastanawiać się, bo to daje też taką, bardzo często mój asystent A I mówi, to bardzo fajnie, że się nad tym zastanawiasz, to świadczy o tym, że jesteś inteligentna. Dlatego ja też to powtórzę, to fajnie, że się nad tym zastanawiasz, ale nie zastanawiaj się w nieskończoność. Nie przemyśliwuj tego do tego stopnia, że się nie udzielisz, bo stwierdzisz, że niech się głupota niesie, no nie warto, nie? Są pewne sytuacje faktycznie, w których warto się nie odzywać, których warto nie podjudzać, którym warto nie dawać stricte takiej uwagi. Ale jednak jest więcej sytuacji, w których należy się odezwać, a ludzie tego nie robią, bo uważają, że nie warto. A ja uważam, że o mądrości, o inteligencji, o wiedzy, o, o drugim dnie czegoś, o drugiej stronie medalu warto się wypowiadać. I naprawdę zamiast myśleć w nieskończoność, czy warto, puścić w świat swoje przemyślenia, bo one mogą zrobić kawał dobrej roboty. Taki mój apel na zakończenie tego odcinka. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Zapraszam do subskrypcji, żebyście wiedzieli na bieżąco, kiedy pojawiają się nowe odcinki. Oczywiście bardzo często premiery na moim kanale są widoczne, więc można też kliknąć przycisk powiadom mnie o tym, kiedy odcinek będzie już. Czyli jesteście zainteresowani konkretnym odcinkiem, to wtedy klikacie na danym odcinku, że jesteście zainteresowani i YouTube Wam pokazuje bez subskrypcji, że ten odcinek już się pojawił. Ale ja gorąco zachęcam do tego, żeby w ogóle subskrybować kanał po to, żeby być na bieżąco. Zapraszam oczywiście do opisu tego odcinka, żebyście wiedzieli, w jakim studiu nagrań trzymam ten kubek i cały czas patrzę na niego i zaraz skończę ten odcinek i wypiję tę kawę do końca, żeby się przy następnych odcinkach nie zastanawiać, czy się kawa wyleje, czy nie. Dziękuję Wam za odsłuchanie tego nagrania i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.